Musi mieć możliwość płynąć w tobie, swobodne, musi mieć możliwość swobodnego przepływu w tobie ta energia bogactwa, ta energia spełnienia, ta energia luksusu. I zobacz, masz masę materiałów. Jeżeli na przykład nie masz w swojej takiej bezpośredniej rzeczywistości fizycznej jakiegoś takiego źródła inspiracji, czegoś, co by było dowodem właśnie na istnienie szczęścia, spełnienia, bogactwa, radości, to możesz włączyć sobie TikToka albo YouTube'a i tam jest tego mnóstwo. Ale żebyś mógł z tego czerpać, to musisz sobie zdać sprawę z tego, że jest zazdrość, czy poczucie braku. To nie jest jakaś prawda o rzeczywistości absolutna. To jest prawda z poziomu, czy z perspektywy właśnie niedostatku. Ktoś, kto ma założone okulary w danym momencie niedostatku, widzi rzeczywistość przez pryzmat niedostatku. Tu źle, tu za mało, tu niedobrze.